Cześć, dzisiaj będziemy rozbierać, wyciągać i sprawdzać szczelność intercooler w Renault Megane drugiej generacji jeden dziewięć D C I sto dwadzieścia koni mechanicznych. To nasz pacjent. Co tu jest do zrobienia? Intercooler, to w przypadku tego auta to jest ta pierwsza chłodnica. Problem polega na tym, że pojawia się gwiżdżenie turbiny, nie jest to intensywne, natomiast trochę to przeszkadza. A być może ten intercooler jest uszkodzony, ma jakąś niewielką nieszczelność. Opaski, przewody gumowe raczej są szczelne. Wczoraj to pobieżnie, pobieżnie. Wczoraj to po prostu sprawdziłem i raczej tam nieszczelności nie ma. Hmm, oprócz tego, że hmm, często opaski spadają z tych węży gumowych, bardzo często uszkodzeniu ulega właśnie intercooler, ewentualnie filtr powietrza. Ja tego intercoolera zdejmę i pokażę, w jaki sposób można zweryfikować sobie, czy taka chłodnica jest szczelna. No. W przypadku tego auta do zdjęcia mamy przedni zderzak. Do odkręcie-, do odkręcenia jest parę śrub. Do wyciągnięcia jest parę zatrzasków. Na zdjęciach pokażę to szczegółowo, a później już w zasadzie zdjęcie chłodnicy to jest chwila, moment. Tak to wygląda. Dobra, w następnym wejściu już pokażę, jak auto wygląda ze zdjętym przednim zderzakiem. No, będziemy zdejmować chłodnicę, no i sprawdzać jej szczelność.
Teraz pokażę, jak wygląda zdjęcie zderzaka w szczegółach. Najpierw demontujemy tą plastikową listwę przytwierdzoną na plastikowe wkręty. Następnie znowu mamy plastikowe zabezpieczenia, plus musimy tutaj wyjąć zderzak z zatrzasków. Zdjęcie nadkoli to chyba największy problem przy demontażu zderzaka. Warto tutaj posłużyć się specjalnym ściągaczem do plastikowych grzybków, ewentualnie wkrętak i, i, i staramy się wykręcić te plastikowe grzybki. A tutaj wystarczy nam śrubokręt, aby wypiąć zderzak ze ślizgów.
W zasadzie zderzak mamy już zdjęty. Płaskim śrubokrętem poluzujemy opaskę. Po zdjęciu opasek intercooler wyciągamy, jest on zawieszony. Bierzemy dętkę rowerową, rozcinamy ją i zakładamy tutaj na wyjścia od intercoolera. Wszystko mocujemy opaskami. Co więcej, podłączamy to pod kompresor. Tak to wyglądało w moim przypadku. Tak sprawdzałem szczelność intercoolera. Jeżeli wszystko jest szczelne, powietrze nam nie uchodzi, wkładamy, nie uchodzi nam szybko, wkładamy to do wody i szukamy już wtedy nieszczelności. Jeżeli będzie jakakolwiek nieszczelność na intercoolerze, to zacznie nam w tym miejscu bąblować. Sprawdzamy intercooler z jednej strony, później przewracamy na drugą. Ja tak to zrobiłem, w moim przypadku intercooler był szczelny. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz odwiedzania moich blogów. Jeżeli potrzebujesz jakiejś części do Renault Megane, możesz odwiedzić mój sklep na Allegro. Link do sklepu znajduje się w opisie tego filmiku. Pozdrawiam, dziękuję, cześć.